Pokrywające się, mówiące to samo. Żadne z nich nie nazwało pana Stonogi agentem. Żeby być agentem, to ta współpraca musi być w jakiś tam sposób konkretny, sformalizowana. Ale w obydwach, w obydwu przypadkach uzyskałem informację, że to, co pan Stonoga robi, to inicjatorem tych wszystkich działań są wojskowe służby informacyjne. I dlatego ja użyłem takiego określenia, że za plecami pana Stonogi stoją wojskowe służby informacyjne. Będę dalej interesował się tą działalnością pana Stonogi. Zobaczymy, dokąd to doprowadzi, ale moje zaufanie do pana Stonogi jest, bym powiedział, bardzo, ale to bardzo ograniczone. Natomiast jeśli chodzi o Pawła Kukiza, to to zaufanie jest na dużo wyższym poziomie. W moim głębokim przekonaniu, ja nie znam Pawła Kukiza, ale znam kolegów, którzy go znają. Nawet dobrze i twierdzą, że jest to człowiek a na pewno uczciwy, który ma na pewno dobre intencje. Problem polega tylko na tym, że Paweł Kukiz nie ma doświadczenia politycznego i moje obawy wiążą się z tym, że takiego człowieka bez zaplecza, bez doświadczenia dość łatwo zmanipulować, bo to są naprawdę niezwykle wyszkoleni, przebiegli, inteligentni ludzie. Jak to mówi Antoni Macierewicz, to są bardzo twórczy ludzie. Więc moje obawy odnośnie Pawła Kukiza to są takie, żeby ktoś nie zmanipulował, tak? Na przykład ktoś, kto stoi za plecami pana Stonogi. Jeżeli ja słyszę, że pan Stonoga mówi, że on chce poprzeć ruch antysystemowy, połączcie się, a ja wejdę do was, dam wam cztery miliony i będę was popierał. To wydaje mi się, jak, jakby, jakbym widział autentycznie obrazek z dawnych lat, jakby wpychano konia trojańskiego do Troi. Wejdę do środka i zrobię z wami porządek, tak? Tak to widzę. Tego się boję. Więc moje zaufanie do pana, do Pawła Kukiza jest dość duże, ale są też duże obawy, właśnie ze względu na brak tych, tego jego doświadczenia. Wielki szacunek dla niego, dla Grześka Brauna, dla Ruchu Narodowego, innych ugrupowań pozasystemowych, którzy naprawdę wykonali wspaniałą pracę, którzy, no, to jest sól, sól tego kraju, młodzi ludzie, którzy zaangażują się w niezwykły sposób, robią wspaniałą robotę. Ja naprawdę, patrząc na spotkania, w których brałem udział lat temu, cztery, pięć, a patrząc na to, co dzieje się teraz, to jest zupełnie co innego. Patrząc na, nawet w internecie, w wielu innych miejscach. Kiedyś miałem wrażenie, że młodzi ludzie mają to wszystko w nosie, kompletnie się tym nie interesują. W ogóle tak jakby, jakby nie żyli w tym kraju. A dzisiaj to wygląda zupełnie inaczej. I naprawdę to, że Paweł Kukiz uzyskał ich tak wielkie poparcie, to, że są inne różne antysystemowe ugrupowania i ruchy, to jest moim zdaniem wielka nadzieja tego kraju. I chodzi tylko o to, żeby nie dać sobie odebrać tego poprzez to, że się właśnie wpuści kogoś, kto to zmanipuluje.
A niestety obawiam się w oparciu o to, co słyszę, że inicjatywa pana Stonogi może, może, nie wiem czy na pewno, ale może mieć taki cel.
Stworzyć tutaj tą partię, żeby tutaj był oddział. W tym momencie naprawdę to, co słucham, <laughs> nie wiem, co mam zrobić.
Ja, ja pani powiem, co pani zrobi. E, inaczej, pani zrobi to, co pani chce, ale powiem, co ja bym zrobił. Miałbym oczy szeroko otwarte, bardzo szeroko otwarte i bardzo dokładnie przyglądał się temu, co pan Stonoga robi. Bardzo dokładnie, bardzo dokładnie. Nie chciałbym, żebyście państwo traktowali mnie w kwestii pana Stonogi jako kogoś, kto zjadł wszystkie rozumy. Podzieliłem się z państwem wiedzą, którą mam od dwóch moich niezależnych źródeł, bardzo dobrych źródeł, że, które właśnie powiedziały mi, że to, co pan robi, jest, to, co pan Stonoga robi, jest na rękę i inicjatywa, pierwsza inicjatywa wychodzi z W S I. Proszę państwa, nie wierzcie w to państwo, że takie dokumenty może mieć, nie wiem, no, od tak zwykły taki człowiek, jakiś biznesmen czy ktoś taki. To, to się tak nie dzieje. To tak nie działa. To nie jest takie proste.